Cześć, witam na kolejnym odcinku. Dziś omówimy sobie wzór banknotu o nominale dwieście złotych z serii Wielcy Polacy. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Jarosława Dąbrowskiego, generała, działacza rewolucyjnego, dowódcy wojsk Komuny Paryskiej. Data emisji banknotu pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Podpisy: prezes Witold Bień, główny skarbnik Jerzy Lasocki. Banknot ten jest wykonany na serii A S w kolorze czerwonym, numeracja zerowa. Seria A S wśród dwusetek jest najwyżej ceniona, na aukcjach uzyskuje około trzech tysięcy złotych w stanie pierwszym. Numeracja wzoru w kolorze czarnym w polu niezadrukowanym. Nadruk wzór w kolorze czerwonym ukośny. Znak wodny w polu niezadrukowanym to orzeł bez korony, czyli godło P R L-u. Po drugiej stronie widzimy nazwę emitenta, Narodowy Bank Polski, wizerunek pomnika na cmentarzu Komuny Paryskiej, nadruk skośny w kolorze czerwonym, specimen. Wzór ten w stanie pierwszym pan Czesław Miłczak wycenia na dwieście złotych. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.